Dlaczego zdecydowałeś się przyjechać na Power Trading Camp?
Żeby zdobyć troszkę nowej wiedzy, ugruntować tą, którą mam. Ogólnie od dłuższego czasu bardzo mocno staram się rozwijać i to był kolejny krok.
Dlaczego zdecydowałeś się dołączyć do Akademii GrowUp Session?
Szczerze? Dlatego, że to było konieczne, żeby przyjechać na kamp. Ale na kampie postanowiłem rozszerzyć swój udział w Akademii o kolejne 12 miesięcy.
Czy poleciłbyś dołączenie do Power Trading Camp znajomemu? Jeżeli tak, to dlaczego?
Zdecydowanie tak, dlatego że dostałem tu mocne ugruntowanie tego, co już wiedziałem na temat rynków finansowych. Zostało to ułożone w logiczną całość, zostały mi pokazane fajne narzędzia, jak tą całość wykorzystać, co z tym zrobić i jak działać dalej. Teraz pozostało mi przetrenować to wszystko na koncie demo i zacząć wcielać w życie na prawdziwych pieniądzach.
Co najbardziej podoba Ci się na Power Trading Camp?
Przede wszystkim to, że udało się stworzyć tutaj taką fajną społeczność. Edukatorzy, którzy prowadzą tutaj zajęcia, są bardzo otwarci, przekazują swoją wiedzę w bardzo przystępny sposób, są gotowi odpowiadać na wszystkie pytania, a społeczność, jaka się tu stworzyła z osób, które tu przyjechały, z każdym dniem coraz bardziej się ze sobą zgrywa i myślę, że zaraz po wyjeździe każdy będzie tęsknił i czekał na kolejną okazję do takiego spotkania.